Czwartkowy wieczór przyniósł kolejne świetne wieści dla polskiego futbolu. Mistrzowie Polski, pokonując Baćkę Topola, nie tylko zapewnili sobie awans do 1/8 finału Ligi Konferencji Europy, ale także zdobyli kolejne punkty do krajowego rankingu UEFA. Dzięki temu Polska zmniejszyła stratę do wyżej sklasyfikowanych rywali, co przybliża nas do upragnionego top 15. Czwartkowe zwycięstwo Jagiellonii pozwoliło Polsce dopisać kolejne punkty do dorobku rankingowego. Obecnie mamy na koncie 33 punkty, a dystans do top 15 staje się coraz mniejszy. Awans na tę pozycję byłby ogromnym sukcesem, ponieważ oznaczałby, że w sezonie 2026-27 druga drużyna z Ekstraklasy mogłaby grać w eliminacjach do Ligi Mistrzów. Dodatkowo aż 5 polskich klubów miałoby szansę rywalizować w europejskich pucharach. Aktualnie Polska zajmuje 17. miejsce w rankingu UEFA, tuż za Szwajcarią i Danią. Sytuacja wygląda obiecująco, ponieważ oba te kraje mają już w grze tylko po jednej drużynie, podczas gdy Polska ma nadal dwóch reprezentantów, Jagiellonię i Legię. Szwajcaria w tej chwili posiada 33,225 punktów i jej wyprzedzenie wydaje się bardzo realne. Zapewni to jedna wygrana w obliczu takowej braku Szwajcarów. Dogonienie Danii będzie większym wyzwaniem, ponieważ różnica wynosi 2 zwycięstwa. Ci mają na koncie 33,981 punktów. Jednakże ze względu na to, że Polska ma nadal dwóch grających przedstawicieli w pucharach, podczas gdy Dania tylko jednego, szanse na doścignięcie także i ich są realne. Teraz pozostaje czekać na piątkowe losowanie 1/8 finału Ligi Konferencji, które będzie kluczowe dla dalszych losów Polski w rankingu UEFA. A to odbędzie się o 14:00.